A ty już kręcisz?
No jasne.
<laughs> Aha, no wiesz, tak się chciałem wczuć w klimat tego dzisiejszego odcinka. Dobra, to się najwyżej wytnie. Cześć, moi drodzy. 93 rok. Bolońska firma Ducati zaczyna sprzedaż modelu Monster projektu Miguela Galluzziego, który podczas swojej pracy kierował się taką prostą filozofią, że wszystko, czego potrzebujesz, to siedzenie, zbiornik paliwa, silnik, dwa koła i kierownica. W ten sposób powstał motocykl, który pokochali użytkownicy na całym świecie i który stał się takim kamieniem milowym dla tej włoskiej marki. W 2005 roku sprzedaż Monstera stanowiła ponad połowę światowej sprzedaży Ducati. Ja dziś usiądę za kierownicą jednej z kolejnych generacji tego motocykla, a dokładnie będzie to Ducati Monster 796. Zresztą zobaczcie sami. Model ten produkowany był od 2010 do 2015 roku i stanowił on taką pośrednią propozycję w całej rodzinie Monsterów, bo był jeszcze model 696, nieco słabszy, a także starszy brat o pojemności 1100 cm3. Jeżeli chodzi o wygląd, no to jak wiadomo jest to kwestia gustu, ale mnie osobiście ten motocykl podoba się bardzo. Zresztą zobaczcie sami, ta wyeksponowana stalowa kratownicowa rama, monowahacz, felga ze szprychami w kształcie litery Y. Mamy tutaj też akcesoryjny wydech, podwójny, wysoko poprowadzony. Uwaga, będzie teraz po włosku firmy Termignoni. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałem. Wydech jest karbonowy i brzmi naprawdę rewelacyjnie. Poza tym ten motocykl ma mnóstwo takich drobnych smaczków w postaci jakichś emblematów marki, logo marki umieszczonych gdzieś choćby tutaj na zadupku, na lampie, na przednim błotniku.
Po prostu może się podobać. Jednostka napędowa w naszym dzisiejszym bohaterze to czterosuwowa V2 L-Twin, chłodzona powietrzem i olejem, z wtryskiem paliwa, wyposażona oczywiście w rozrząd desmodromiczny. Jest to silnik rozwiercony z mniejszego modelu 696, a także ze zwiększonym skokiem tłoku, dzięki czemu zyskał on o 7 koni mechanicznych więcej. I co ważniejsze, ta moc dostępna jest o prawie 1000 obrotów wcześniej. Więc mamy tu do dyspozycji 87 koni, dostępnych gdzieś w okolicach 8250 obrotów. Maksymalny moment obrotowy to 78 Nm dostępnych w okolicach 6250 obrotów. Przyspieszenie od 0 do setki to jakieś 4 sekundy, natomiast prędkość maksymalna to 215 km na godzinę. Waga tego motocykla na sucho to jakieś 169 kg, natomiast zalany wszystkimi płynami to gdzieś w okolicach 190 kg, więc myślę, że jest to naprawdę fajny wynik. Zawieszenie. Z przodu widelec typu upside down, bez możliwości regulacji. Z tyłu natomiast jest to aluminiowy jednoramienny wahacz z amortyzatorem centralnym z możliwością wstępnej regulacji napięcia. Jeżeli chodzi o układ hamulcowy, to z przodu mamy do dyspozycji dwie tarcze o średnicy 320 mm i czterotłoczkowe zaciski marki Brembo, oczywiście wszystko w stalowym oplocie. Jeżeli natomiast chodzi o tył, mamy pojedynczą tarczę o średnicy 245 mm z dwutłoczkowym zaciskiem. Cały układ jest wyposażony również w system ABS. Wysokość siodła to jakieś 800 mm. Ja mam 1,70 m wzrostu, jak widzicie, radzę sobie na tym motocyklu całkiem dobrze. Nawet wsteczny działa całkiem przyzwoicie. Pozycja na nim jest taka, powiedziałbym, bardziej aktywna. Mamy dosyć wysoko poprowadzone podnóżki. No i jesteśmy delikatnie pochyleni do przodu, więc wymaga ten motocykl od nas takiej bardziej aktywnej pozycji i skłania do dynamicznej jazdy. No ale co, zobaczmy, jak na tym motocyklu odnajdzie się nasz koń. Zapraszam więc Was na test konia. Nasz koń ma 185 cm wzrostu, jego waga to nieco ponad 100 kg. No i jak widzicie, na Monsterze 796 wygląda całkiem dobrze. Kokpit to w pełni elektroniczny zestaw wskaźników. Mamy tutaj obrotomierz, no prędkościomierz, Przebieg dzienny, zegarek, a także parę jeszcze takich dodatkowych funkcji, jak na przykład ładowanie akumulatora, co jest bardzo ważną rzeczą, bo jeżeli coś nie tak będzie się działo z naszym akumulatorem, to jego wymiana to nie jest taka prosta sprawa, bo znajduje się on pod bakiem paliwa, więc trzeba zdemontować cały bak paliwa, a także jeszcze parę elementów, żeby dostać się do akumulatora. No, mamy tutaj jeszcze parę tych standardowych kontrolek. Nie ma wskazania poziomu paliwa, jest tylko kontrolka rezerwy, która zapala się, jak w baku zostaje nam jakieś 3,5 litra. Pojemność baku w wersji z ABS-em to 13,5 litra, a średnie spalanie tego motocykla to jakieś od 5 do 6,5 litra. Wszystko zależy od tego, gdzie jeździmy, czy jest to jakieś mocno zatłoczone miasto, czy gdzieś na trasie, no i oczywiście od temperamentu kierowcy. Motocykl ten daje sporo frajdy z jazdy, prowadzi się naprawdę bardzo dobrze, on dosłownie sam kładzie się w zakręty i ekspresowo reaguje na każde polecenia kierowcy, na co trzeba też uważać, bo jeżeli podejmiemy jakąś błędną decyzję co do zamierzonego manewru, on może nam już tego błędu nie wybaczyć. Jeżeli chodzi natomiast o zawieszenie, jest również bardzo precyzyjne i sztywne, dzięki czemu motocykl prowadzi się jak po sznurku, jest dosłownie przyklejony do asfaltu, dopóty, dopóki mamy przed sobą dobrej jakości asfalt. Wraz z pogorszeniem nawierzchni znacząco pogarsza się też komfort prowadzenia tego motocykla, staje się on bardziej nerwowy, no i natychmiast odczujemy to na naszych nadgarstkach. Silnik jest bardzo dynamiczny i żwawy, ale pod warunkiem, że będziemy go trzymali tak w okolicach 4000 obrotów, no i wyżej. Od 5 do 8 tysięcy z groszem, gdzie mamy już odcinę, to jest prawdziwa petarda. No i do tego dźwięk tych wydechów podczas odejmowania gazu czy redukcji biegu są strzały z tego wydechu. No w dźwięku tego silnika naprawdę można się zakochać. Niestety poniżej tych 4000 obrotów ten motocykl jest nerwowy i dosyć znacznie szarpie, więc podczas jazdy na przykład w mieście czy jakiegoś manewrowania trzeba wspomagać się sprzęgłem, które zresztą pracuje bardzo dobrze, jest hydrauliczne, a także wyposażone w antyhopping, dzięki czemu nie zblokujemy sobie tylnego koła. Hamulce, no jak przystało na układ Brembo, działają bardzo dobrze. Jest to zestaw, który był montowany w większym Monsterze, mocniejszym i nieco cięższym, więc z tą maszyną radzi sobie bez problemu. Ten hamulec jest dobrze dozowalny, dobrze wyczuwalny, więc z wyhamowaniem tego motocykla nie ma naprawdę żadnego problemu. Jak mówiłem wcześniej, nasz model wyposażony jest w ABS, który działa bardzo fajnie. Można go oczywiście wyłączyć.
Najszybciej ten ABS interweniuje, jeżeli chodzi o tył, bo tutaj nawet takie, może nie lekkie, ale takie naciśnięcie ze średnią siłą tylnego hamulca już powoduje, że ten ABS się uruchamia. Skrzynia biegów sześciostopniowa, do której też nie mam żadnych zastrzeżeń i ja w dzisiejszym testowanym egzemplarzu nie miałem żadnych problemów ze znalezieniem luzu, jak to zazwyczaj bywa w przypadku motocykli Ducati. Ten motocykl najlepiej nadaje się do takiej dynamicznej jazdy po mieście, a całkowicie swój potencjał pokaże nam gdzieś na górskich serpentynach, to jest jego żywioł. Oczywiście możemy się nim wybrać na jakąś wycieczkę, tylko pamiętajmy, że jest to naked bike, nie mamy tutaj jakiejś dobrej osłony przed wiatrem. Do 130 km na godzinę jest ok, później już ten opór powietrza jest już taki dosyć znaczny. Możemy na tą wycieczkę oczywiście zabrać ze sobą plecak, bo tutaj pod tą osłoną jest takie, no jak widzicie, niewielkie siedzisko dla pasażera, aczkolwiek to będą raczej takie krótkie wojaże. Z minusów ten silnik dosyć znacznie się grzeje, więc w jakiś ciepły dzień, stojąc na światłach, może być nieprzyjemnie, albo jak będziecie widzieli właśnie kierowcę na Monsterze, jak nerwowo przebiera nogami na światłach, to wiedzcie, że tam od spodu ma bardzo wysoką temperaturę. Kolejny minus to promień skrętu jest bardzo duży, więc manewrowanie czy nawet przestawianie tego motocykla gdzieś w garażu też jest bardzo problematyczne. Monster 796 to bez wątpienia piękny motocykl, ale też charakterny. Daje naprawdę sporo frajdy z jazdy i mimo niewielkiej mocy myślę, że nie jest to dobra propozycja dla kogoś, kto zaczyna dopiero swoją przygodę z motocyklami, albo dla kogoś, kto ceni sobie taką bardziej spokojną i niewymagającą jakiegoś większego zaangażowania jazdę. Bo jest to maszyna, z którą niestety trzeba czasem troszkę powalczyć. I jest to jeden z tych motocykli, który wybiera się bardziej sercem niż rozumem. Jeżeli już ulegniemy jego urokowi, to najprawdopodobniej dopadł nas już desmo virus. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Zobaczymy się w kolejnych filmach, a tymczasem pozdrawiam Was i cześć! Jednostka napędowa w <laughs> nasi chłodzona powietrzem i olejem.
Jeszcze raz, no.
Jeszcze raz. Dzięki czemu on prowadzi się mega dobrze, jakby był przyklejony do... O, jakaś kartka nam się tu... Dobra, schowajmy ją. Jeszcze raz, nie? No to...
No i moi drodzy, koń testuje. Nie ma testu bez próby konia.
Ale hamulec jest żywa.
No.
Ale fajnie idzie taki. Pozycja wygodna.
No.
Już się wsiadłem i już czuję się, żebym mógł przejechać po prostu.
No.
I też łatwa stopka. To jest ważne. Ja z Hajbu byłem zmęczony stopką. Takiej.
Chociaż ja w Hondzie miałem jeszcze ze stopki, wychodził mi taki bolec, że on tak wystawał tu na bok i ja go se od razu nogą, nie?
No. Aha, no. No.